Jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc wschodniej Turcji – Jezioro Wan. Jezioro to jest przepiękne i charakteryzuje się rzadko spotykanymi właściwościami. Tutejsze krajobrazy przypominają nieco widoki śródziemnomorskie. Latem jest tu sucho i ciepło, ale nie za ciepło, ponieważ jezioro Wan leży na wysokości tysiąca sześciuset czterdziestu metrów nad poziomem morza. Wysoka lokalizacja wpływa na przyjemne temperatury w czasie lata. Jezioro Wan jest niezwykłym akwenem wodnym o nieczęsto spotykanych cechach, ze względu na ciekawy skład chemiczny wody. Wyruszamy na poszukiwanie punktów widokowych, w których będzie można zobaczyć jezioro w całej okazałości. Większość drogi wokół jeziora to szutry. Staramy się dotrzeć w okolicy wioski Yeşilsu. Po drodze mijamy osobliwe zwierzęta hodowlane oraz pola porośnięte ostami. Na północ od wioski Yeşilsu znajdują się piękne formacje skalne położone nad brzegiem jeziora. Można tu podziwiać charakterystyczny szczyt Mağara Tepesi. Góra ma wysokość tysiąc osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza i oferuje niesamowite widoki na jezioro Wan. Dzikie brzegi jeziora są takie atrakcyjne widokowo. Podejdziemy bliżej i zobaczymy, co jezioro Wan ma do zaoferowania. Jezioro Wan jest największym jeziorem w Turcji i drugim największym na Bliskim Wschodzie. Jest jednym z nielicznych słonych, bezodpływowych jezior, co skutkuje akumulacją soli w wodzie. Ale solą występującą tu w największym stężeniu jest węglan sodu. To sprawia, że woda jest tu mocno zasadowa, z pH osiągającym wartość dziesięć.
Dzięki dużej alkaliczności jeziora ma piękny turkusowy kolor i nie podlega szybkiej eutrofizacji. Obszar wokół Mağara Tepesi jest atrakcyjny widokowo i co ważne nie został jeszcze odkryty przez turystów. Dzięki temu można cieszyć się takim widokiem bez towarzystwa tłumów. Zobaczmy kilka widoków na jezioro Wan.